Siemano, witajcie, z tej strony Alek i dzisiaj mam, nagrywam akurat rano. Moi rodzice jeszcze nie wstali, ale ale no jest troszkę, troszkę masakra, bo jestem zmęczony, ale jak mam kanał, no to no nie mogę się ogijać. Ale dzisiaj zachęcam was do subowania kanału Stasiek Y T. Wiecie dlaczego? Bo mój kolega, Stasiek to jest mój kolega. Nie wiem, ile mam tam już dokładnie subów, ale podobno ma więcej niż ja. Chciałbym, żebyście go zasubowali. No bo będzie zadowolony. Zobaczcie i dajcie lajka. I jeszcze mi też dajcie suba, proszę. I lajka w górę też. A dalej co bym chciał powiedzieć, to że <laughs> zapomniałem odrobić pracy domowej, ale to, to już w szkole się zrobi na szczęście. No dobra, no to, to by było na tyle. Papa.